Tam jesteś? Weź, k***a, będę na ciebie czekał.
Najważniejsze jest dla mnie, żeby jak największa ilość osób y, zobaczyła ten film. I coś sobie przemyślała. O sobie, może kimś bliskim, o tym, że, że też jest mi kurde trudno, ale to jest okej. Co zrobić ze sobą, kiedy skończysz liceum i spotkasz się z dorosłym życiem? Czy się kochamy, czy się lubimy?
Wspomniałeś, że Cyrkonia jest praktycznie filmem zerobudżetowym.
Jak się pojawiają jakieś duże pieniądze, to już są jakieś od tego mm, większe ma ktoś wymagania. Moje plany na przyszłość? Chciałbym zorganizować taką, yy, muszę użyć tego słowa, jebitną premierę. Taką jebitną premierę w Domu Kultury.